Jezus Maria, nie mogę wytrzymać. Mogę wam odpalić tryb realizm. Ale to
Nie.
Nie.
W trybie realizm nie będzie zombie w ogóle.
Dobra, o co chodzi w tej grze, kurwa?
Bo pierdolę zombie.
Uważaj, w niektórych samochodach włączają się alarmy, nie chcę tam iść.
Granatnik. UW.
No, to tym bardziej zaraz się uruchomią alarmy. Nie dotykać samochodów. Tym się alarm włączy.
PlayStation.
Wiecie, że to robi takie siup i to robi takie kurwa!
Znalazłem ten, jak to się nazywa? Stymulator serca. Fuck damn it. Nie, nie paralizator.
Defibrylator.
O to właśnie. Fibrylator, paralizator. No to drugie cię prąd pieści. Jezus. No chyba Bóg opuścił matkę, nie kocha. To jest na pewno łatwy.
Granie w DBD nauczyło mnie uciekać przed zabójcą. Befia chyba nie grał w DBD, bo nie uciekł. Jak ja cię podnieść? O, działasz.
<laughs> Działa i ty działasz.
Czemu ty lewitujesz?
Czemu tu się świeci?
No właśnie też się zastanawiam.
To znak. To ma questa dla nas.
Z okno ma questa.
To Wiktoria, nie ja.
Ale ja miałam to zrobić. Gra mi tak mówi, kazała. Co to zrobiłam?
Dobra, lecę wyłączyć alarm.
Leć, leć, bo tu trzeba speedruna tego. Ci skacząca sraka.
No, to zapraszam.
<laughs> Jak poleciał?
Jak do rzutków. Ale dobra, to wezmę.
Kto rzucił Mołotowa, kurwa? A to ja wybuchnąłem beczki, nieważne.
No, jak chuj. Fajne góry i doliny. To puść tam mnie! Skurwysyny, baby nigdy nie widzieliście na oczy.
Rysiu, nie żebym cię podpuszczał, ale nie podejdziesz do łyczki, nie pizdziesz patelnią.
Ej.
Dawaj, kryję cię w razie W. Kryję cię.
<laughs> Dawaj, jolo!
Cześć. Cześć.
Kurwa, ale my przeszliśmy dwie kampanie i to będzie kurwa to jebane bagno, a potem będzie to kurwa jebane woda podnosząca się.
Znaczy, generalnie to mi to tam Tito, co jak odkąd będziemy grać, powiedzcie mi, czy ładne spodnie są.
Jebać grę! Ładne spodnie.
Zostaw moje dziecko!
Zostało wpierdol.
Oj!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Nikt. Totalnie nikt.
Nie ma co.
Come to me, bitch.
Kurwa.
Fifi!
No dobra, wszyscy to wszyscy, no.
Bartek to jest Rumpert, nie? Tak.
Na pewno usłyszę.
No.
Borderki gra. Słuchajmy uważnie Wiki. Mówiłem?
A!